Siemaneczko, właśnie jestem w trakcie robienia posiłków na w sumie 2-3 dni. Mięska trochę będzie więcej. Odmroziłem kurczaka 1,5 kg. Robi się omlecik z białek jaj, odżywki białkowej, odtrębów i mąki kokosowej. To będzie na jutro. Do tego są jeszcze na 3 dni zrobione, które będą w lodówce czekać na wtorek, środę, czwartek. Tutaj mam po 50 gram ryżu, co później jeszcze wrzucę zdjęcie albo coś nagram. Do ryżu dodałem troszkę, albo może pokażę od razu. Do ryżu dodałem troszkę curry, żeby lepiej smakowało i troszeczkę kolorku dodało. Więc tak to wygląda. O, mam w miarę dobre ustawienie. Będę kroił kurczaka, będę trochę gadał. Może akurat ktoś coś tego wyciągnie. A o czym bym chciałem pogadać? O motywacji, o usprawiedliwieniu swoich czynów, swojego lenistwa, bo na przykład coraz częściej spotykam się z tym, że ktoś mówi, że pracuje do godziny 16, 17, nie ma czasu sobie zrobić posiłków, ale na przykład wszystkie odcinki na Netflixie nowszych seriali, wszystko jest obejrzone od A do Z, więc jakby tutaj czas się znalazł. O, tylko ściągnę omlecika. Ładny wyszedł, taki tu, ładniutki. Teraz na tą patelnię będę kroił kurczaczka i będę wrzucał. I tak się zastanawiam, czemu ludzie mają takie podejście, skoro pokrojenie kurczaka, dodanie warzyw zajmuje pół godzinki. Ja tutaj sobie ryż gotowałem, robiłem omlety w międzyczasie, leciał sobie jakiś podcast na YouTubie. Czasami jak wracam w ciągu tygodnia, to jeszcze w międzyczasie wstawiam pranie, zmywarkę, więc staram się ten czas jak najbardziej wykorzystać na takie czynności, no, które tak trzeba zrobić, tak? A nie szukam jakichś tam wymówek, tylko wychodzę na przykład z nastawienia, że nie wiem, wracam do domu, muszę zrobić to, to, to i to i wtedy jest czas na jakieś tam przyjemności, tak? Albo inne rzeczy, tak? Więc tak samo dzisiaj z nagrywaniem też gdzieś tam sobie zakładałem, że wrócę do domu, na przykład, nie wiem, po kościele i będę nagrywał, żeby wrzucić coś nowego na YouTube'a, więc ta systematyczność też żeby była, tak? I jak sobie już z góry takie coś będziemy zakładać, no to będzie nam łatwiej, bo jak sobie z góry założymy, że nie mamy czasu albo nam się nie chce, no to nam się nie będzie chciało, nie?
Co jeszcze chciałem poruszyć? Monotonia. No kurczak. No, ja do kurczaka nie podchodzę jako do kurczaka, w sensie, że ciągle jem to samo, tylko podchodzę jako do produktu białkowego, tak? Mógłbym sobie wziąć indyka, wołowinę, mógłbym sobie jakiegoś dorsza zrobić, oczywiście chuda wołowina, aczkolwiek no jest to troszkę na pewno droższe mięsko, no i nie zawsze jest dostępne dobrej jakości pod ręką, tak? A kurczak jest zawsze gdzieś tam dostępny, można troszeczkę lepszej, gorszej jakości dostać, ale zawsze jest to łatwo dostępny produkt. I jak jesteśmy na diecie, w sumie ja już nie podchodzę do diety jako diety, tylko jako nawyku żywieniowego. Po prostu zrozumiałem to, że z niektórych produktów po prostu muszę zrezygnować albo je ograniczyć do minimum, ponieważ mi szkodzą. A z racji tego, że chcę żyć długo i być zdrowy, sprawny, no to wychodzę z założenia, że po prostu nie jem, nie kupuję, ograniczam. W ten sposób do tego podchodzę. Kurczaka można sobie zrobić na milion sposobów, można go ugrillować. Ja sobie go dzisiaj będę podsmażał na patelni, tak? Więc tak naprawdę możliwości jest dużo. Zrobić go w piekarniku, w airfryerze, ugotować. Więc tak naprawdę kwestia naszego podejścia. O, użyłem takiego sprayu do psikania na patelnię, do smażenia. Naszego podejścia, tak? Bo jak sobie z góry założymy, że jemy to samo, to niestety sami się psychicznie okaramy. Trochę głośno się zrobiło. O, przykryję podkrywką. Więc wtedy jak się tak nastawimy mentalnie, no to już sami siebie karamy. Ale co jest zabawne, na przykład często jak dostaję jakieś tam raporty albo wypełniają moi podopieczni ankietę, no to pieczywo. Pieczywo na śniadanie, pieczywo do pracy, pieczywo na obiad często też się zdarza, pieczywo na kolację. I tak naprawdę czynnikiem zmiennym jest wędlina, jakiś indyk w plasterkach oczywiście, czyli kiełbasa. I to samo. Jak sami sobie pozwalamy, żeby jeść ciągle to samo, to jest wszystko ok, ale jak już z góry nam ktoś narzuca, że masz zjeść to, to i to, w sumie nawet nie wiem, czy to nazwać narzuceniem, bo no skoro przychodzisz do specjalisty, trenera, nie wiem, dietetyka, Kogoś, kto ma o tym pojęcie i przychodzisz i chcesz, żeby ci pomógł, no to on swoją wiedzą dzieli się z tobą, tak? No i daje ci wytyczne, tak? Bo to dieta jest wytycznym, tak? Ja często daję zamienniki moim podopiecznym i mówię, że jeżeli będziesz stosował to, to, to i to, efekty będą szybsze. Jeżeli będziesz dawał zamienniki, no to te efekty też będą, ale w dłuższej perspektywie czasu jakby masz wybór, tak? Głównie chodzi o tą skrupulatność, rutynę, więc jeżeli idziesz już do takiego specjalisty, tak, i dostajesz wytyczne, masz iść to, to i to, no to czemu z nim walczysz, tak? No skoro zapłaciłeś już mu, przyszedłeś, czyli wyszedłeś z inicjatywy, że chcesz coś zmienić i nagle zaczynasz się buntować. No to takie trochę oszukiwanie samego siebie, tak? Albo usprawiedliwianie swojego lenistwa, usprawiedliwianie swojego, nie wiem, braku chęci na zmianę. Nie wiem nawet czasami, jak to nazwać, bo kiedyś próbowałem to zrozumieć, ale teraz już po prostu mi się nie chce, bo widzę, im więcej wkładamy w coś serca, tym czasami gorzej to wychodzi, nie? Po prostu ktoś przychodzi, dostaje wytyczne, trzyma się, jest fajnie. A jak się nie trzyma, to wiem, że efektów nie będzie. No i potem jest rozczarowanie, przecież on od poniedziałku do piątku się trzyma, w weekendy się nie trzyma i waga nie schodzi. No sorry, no jeżeli przekraczasz bilans kaloryczny, a jeszcze na przykład masz problemy z tarczycą i jeszcze tam dochodzi do tego alkohol, jakieś winko, no co z tego, że to jest lampka wina? Ona ci szkodzi po prostu, jest twoim wrogiem, tak? Dopóki tego nie zrozumiesz, no to zawsze będziesz na straconej pozycji, tak? Zawsze będziesz w plecy. Jeden trening, drugi trening, trzeci trening. Idzie to w jakimś stopniu na marne. No wiadomo, jakaś aktywność fizyczna, która jest dobra. Aczkolwiek efekty, które chcemy, nie będą nigdy takie, jakie powinny być, nie? Więc albo podchodzimy do czegoś z większym zaangażowaniem, albo po prostu z góry zakładamy sobie, że chodzimy na treningi, ponieważ chcemy troszkę poprawić swoją sprawność, czuć się lepiej, ale nie chcemy wyglądać zajebiście, chociaż możemy, no ale po prostu z racji tego, że jesteśmy jacy jesteśmy, nie oceniam. Dużo ludzi po prostu czasami nie chce się przyznać do tego, że jest leniwym. Robi swoje, tak? Robi swoje. Mamy swoje słabości, jesteśmy tylko ludźmi. Aczkolwiek najgorsze jest takie oszukiwanie samego siebie i usprawiedliwianie swojej po prostu bezczynności, lenistwa. No niestety jeden trening w tygodniu, dwa treningi w tygodniu to są 2 godziny do 3. Godzina nic nie zmieni, tak jak jeden posiłek Dobry, zdrowy nic nie zmieni, jak kolejnych 40 będzie do dupy i w drugą stronę, nie? Więc to może tyle na dzisiaj z moich przemyśleń przy krojeniu kurczaka. Kurczaczka już pokroiłem. Jeszcze pokażę. Potem podzielę sobie, poważę. Jakieś 185 gram kurczaka leci do pudełka, do tego będą warzywka. I tak to będzie wyglądać. Jeszcze jakbyście mogli, dajcie suba, komentarz, będziemy mieli lepsze zasięgi. Może dotrze to troszeczkę do większej liczby osób. Pozdro. Jak Wam mówiłem, kurczaczek, sałata, pomidorek, ogórek. I tak to wygląda. Plus omleciki, cała góra i możemy kończyć.